Jaki ty jesteś naprawdę kochający mąż. Maja, co robisz?
Rysuję.
Leje jak z wiadra. Cześć wszystkim. Eliasku, przywitaj się z widzami. Przywitasz się czy nie? Słuchajcie, za chwilę zobaczycie odcinek z naszej drogi powrotnej z Sopotu do Łodzi. Ten odcinek miał się pojawić wcześniej, to znaczy od razu po naszym powrocie, ale wyszło tak, że ja zgubiłam kartę pamięci i ona dopiero teraz odnalazła się w aucie. I sporo osób pisało do mnie w komentarzach, czy będzie ten odcinek z drogi powrotnej i kiedy się pojawi. Było śmiesznie, więc Was z Eliaskiem zapraszamy. Tak? Zapraszamy. <laughs> Właśnie zapraszam Was na odcinek. Zapraszamy. Piu. Cześć wszystkim! Aisha tutaj robi porządek. Za chwilę już wyjeżdżamy z Sopotu do Łodzi. Kończy się już nasz wakacyjny wyjazd. Tata, Maja i Eliasek jeszcze śpią. My z Aishą pakujemy walizki. Co jeszcze robimy?
Nie wiem.
Musisz się uczesać, wiesz? Popatrz na swoje włosy.
Jestem uczesana.
Aisha, sprawdź proszę lodówkę, czy coś tam nie zostało. Jest coś?
Jogurty, ser.
To zabieramy. Zabieraj to. I ja znalazłam dla Mai taką fajną aplikację na telefon z Bingiem. Zobaczcie.
Ja też chcę wypróbować.
Aisha. Więc podczas podróży z Mają będziemy testować aplikację Bing. Słuchajcie, ta aplikacja jest dostosowana do potrzeb dzieci w wieku gdzieś od roczku do 5 roku życia. Jest bezpieczna, ponieważ nie zawiera reklam. Tutaj można się bawić. To fajne gry.
Ja też chcę wypróbować.
Ty? Ile masz lat?
8, prawie 9.
<laughs> Zobaczymy, czy Maja ci pozwoli. Ale pierwsze wypróbuję Maja. Właśnie jak będziemy...
Oglądaj, baw się i ucz.
Już zapamiętałaś, tak?
Tak.
Bing oglądaj, baw się i ucz. Jeżeli podczas podróży zauważy, że Maja zaczęła narzekać i marudzić, to otworzymy aplikację, będziemy testować. Właśnie ja mam pełną wersję aplikacji i mamy tu 78 odcinków serialu. <laughs> Jeszcze już naciska. Tu są te wszystkie odcinki. I mamy tu jeszcze gry i zabawy różne. Mamy puzzle, mamy kolorowanki. Sprawdzimy, co spodoba się Mai. Nie, dosyć dużo tego jest.
Tam można też się uczyć.
Wersja podstawowa aplikacji jest bezpłatna i dostępna jest w sklepach Apple i Google Play. Chodź, pakujemy walizki, Aisha.
Cześć wszystkim. Łapka w górę.
Dla kogo łapka w górę?
Dla mnie.
Dla ciebie. Maja obudziła się, nie chce się uczesać. Mamy już walizki. I co, wychodzimy. Życzymy wszystkim miłego dnia.
Miłego dnia.
Piszcie, co u was ciekawego, co nowego. My żegnamy się już z Sopotem, żegnamy się z morzem. Dobra, zabieramy walizki, wychodzimy.
Tak.
Gotowa? Nie ma twojego plecaka? W aucie jest twój plecak, Aisha. <laughs> Zawsze panikuje.
A
<laughs> Co jak co, ale pogoda była super, no nie? Przez cały tydzień było słonecznie. Kto je palec?
Daj mi.
Czy jest paluszek?
Mamo, idziemy do Żabki?
I co chcesz kupić w Żabce?
Nie wiem.
Coś do jedzenia na śniadanie, tak?
Tak? I coś do jedzenia na podróż. Elias już umie na jeden boczek już się przewracać.
Ja myślę, że on już za chwilę przewróci się z plecków na brzuszek, bo już bardzo blisko to. Już? Zapinamy się? Zapinamy się, tak. A jeżeli już? To tu się musisz gdzieś zaparkować, bo jest bardzo ważna sprawa. Jak tylko ruszamy, przychodzi ważna sprawa.
Już za chwilę. My stoimy w korku.
No, stoimy w korku. Maluszek sobie tutaj bawi się.
A ja się nudzę.
Maja, wiesz, ja mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką?
Mam dla ciebie, zobacz co. Zobacz, Maja, tu jest aplikacja Bing. Będziesz testować?
Mhm.
Tak? Zobacz, Maja, tu możesz oglądać odcinki z Bingiem. Tak. Dużo tego jest. A tu możesz bawić się. Zobacz, są różne gry.
Nie chcę.
Będziesz grać czy oglądać?
Będę grać.
Grać? To wybieraj.
To.
Znajdź zakupy.
Witaj, Bing. Vlog ma listę zakupów. Będę mu pomagał. Jak fajnie.
Cieszysz się, Maja? Musisz znaleźć 6 marchewek, zobacz. Jedna, okej. Tu marchewka. I tu.
To jest obiad.
Teraz Maja musi znaleźć pary. Wow, udało się.
Teraz wybiorę odcinek mam.
Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing czeka dziś na Charliego.
Eliasek już prawie zasypia. Aisha już śpi.
Ja zaoglądam i będę teraz spać.
Doglądasz i będziesz spać?
Jesteśmy na stacji benzynowej. Dziewczyny chcą trochę się poruszać, tak?
Tak, na plac. Bing biega tak.
I tak biega Bing?
Też.
Kto tu odpoczywa? Kto tu odpoczywa? Eliasek odpoczywa? Tak? <laughs> Zaraz jedziemy dalej, do domu jedziemy, tak? Jak się fajnie bawi. Bing tak robi? <laughs> To sprzątasz, tak? Sprzątasz, tak?
A, sprzątam. Chcesz kawałek kurczaka?
Jaki ty jesteś naprawdę kochający mąż. Pogryziony mi kawałek kurczaka zostawiłeś, tak?
O, córeczka Mai.
<laughs> Nie chcę, nie chcę, nie, nie chcę, dziękuję.
Chcesz?
No co, idziemy już?
Już idziemy?
Idziemy. Dziewczyny biegają tu na placu zabaw i wracamy do domu. Już jedziemy, tak? Już jedziemy, jedziemy do Łodzi. Co, dziewczyny, już wymęczone?
Bardzo.
<laughs> Chcecie do Łodzi, wracamy do domu?
Tak. Koleżanki czekają.
<laughs> Już jesteśmy w Łodzi nareszcie.
Hurra, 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 hurra.
Słuchajcie, aplikacja z Bingiem mnie dzisiaj po prostu uratowało. Nie było krzyków. Maja nie pytała się co chwilę, czy już jesteśmy? Czy już jesteśmy? Już? Już jesteśmy prawie w domu? Dzisiaj tego nie było. Maja, co robisz?
Rysuję.
Maja rysuje. Maja koloruje.
Rysuję film.
Bing. I to chyba flub, tak?
Tak, lub.
Zobaczcie. Byliśmy w Gdańsku, było mega gorąco. W Sopocie też. A w Łodzi jest deszcz. Eliasek śpi.
A już spała.
Leje jak z wiadra.
O.
Aisha bardzo chciała wyjść na dwór po powrocie. Już jesteśmy w domu, wszędzie są walizki. Maja, żyjesz? Jesteśmy w naszym ogródku. Zobaczcie, jaka trawa jest już długaśna. Chyba jutro przyniesiemy kosiarkę z piwnicy. Tata zabrał Aishę i Maję na podwórko. Ja zostałam w domu z Eliaskiem. <laughs> Będę go usypiać. I czekają na mnie dwie walizki z brudnymi ubraniami. Pralka też chyba za nami się już stęskniła, więc wracamy do rzeczywistości.
Maja, musisz znaleźć 6 marchewek.
Dziewczyny, co robicie?
Biegamy.
Binga? Maja, dlaczego przyniosłeś tutaj swoją pościel?
Maja powiedziała, że będzie spała ze mną dzisiaj.
Tak, Maja? Za Icą?
Tu naciskaj.
Póki ja usypiałam maluszka, dziewczyny musiały zająć się sobą.
Co dziewczyny, jemy kolację? Jedziemy spać.
Tak.
Zmęczone jesteście. Ciężki dzisiaj dzień był trochę, no nie?
Tak.
Co, już kończymy tego vloga chyba.
Tak.
Dziękujemy bardzo, że byliście z nami w tej podróży. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do nowych vlogów.
Miłego dnia. Do nowych vlogów.
Pa, pa!
Pa, pa!